Możemy posłuchać Ewangelii Świętego Marka, w której to Jezus naucza na temat najważniejszego z przykazań, które nam zostawił. Przykazanie to mówi, aby miłować Pana Boga swego jak siebie samego całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. Wydaje mi się, że część, która traktuje na temat tego, że należy również w innych ludziach widzieć Boga i miłować ich tak samo mocno każdego dnia, jest najbardziej trudna w realizacji każdego dnia. Natomiast warto w ten sposób postępować i trzymać się tego przykazania, które na pewno nie jest łatwe, ponieważ zbliża nas ono do Królestwa Niebieskiego. Jak przeżywam nabożeństwo Drogi Krzyżowej? Jak często w nim uczestniczę? Jak rozumiem związek męki Pana Jezusa z Eucharystią? Jak rozumiem związek pomiędzy praktyką pokutną a Eucharystią? Czym są dla mnie sakramenty Kościoła? Panie, jestem Twój i tylko do Ciebie chcę należeć. Moja dusza jest Twoja i nie może żyć dla nikogo innego, jak tylko dla Ciebie. Moje serce jest Twoje i nie może pragnąć nikogo innego, jak tylko Ciebie. Amen.